Witam Was w drugim odcinku z serii Call of Duty Black Ops 1. I znowu jestem na tym ruskim serwerze. Także o, na początku lagi. Dobrze, także zaczynamy. Zobaczymy, jak to tam wyjdzie. Tram tam, tam. O, widziałem go. Chciałem przez ten płotek przeskoczyć niechcący. Niechcący. Chciałem przeskoczyć i po prostu nie wiem, jak zabić, a tam jakiś tutaj... Wow, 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 wow. Niedobrze. Przegrywamy. Ale spokojnie, to się da. To się wygra. Ja wam mówię. Są takie szanse na wygraną, jak wygranie w totolotka. O. Wow, wow. Nieźle. Ogólnie gra mi się bardzo podoba, bardzo. Dla mnie jest, można powiedzieć, równuje z Black Ops 1, dwójką, przepraszam. Black Ops dwójką. Chociaż nie wiem nawet, czy nie lepsza. No przecież w sumie wiecie, każda gra ma swoje plusy, minusy. Tutaj minusem jest to, że trochę mało broni jest. Ale za to plusów jest dużo. Miła rozgrywka. <laughs> O wiele chyba lepsze, znaczy moim zdaniem, o wiele lepsze zombie niż w dwójce. Ojej. Kurczę, gonię tego. No nie gadajcie. A, no właśnie. Przegrywamy pięknie.
Wow, wybuchy. Eksplozje. Kurczę. A widzicie, jak mnie pokarali 12 sekund na odrodzenie. Kurczę, no. Naprawdę. Skubani dobrzy są. Myślałem, że to wrogowie. <clears throat> Niedobrze coś mi idzie. 2 na 6, słabiutko. Nie fart, nie fart. Patrzcie, Claymore. O! Bez komentarza normalnie. Jak? Zabiłem. A, myślałem, że tylko ktoś dostał. To kurczę się nie wyświetla. Skąd? Skąd, skąd, skąd? Robi helikopter, niedobrze. Tada! Nie, no. <laughs> A miało być tak ładnie. Kurczę, helikoptery. Przepraszam. Nie. Miało być w to okno. Dobrą broń ma gościu.
Nie wiem, jak to było, ale Hornet 12 na 5. Nie no, ogólnie ta broń jest dobra. Wiecie, gra na deathmatche. Przepraszam, na hardkorze. Ej, ponieważ... O, tam jest ten. Machina wojenna. Nie machina wojenna. Ten, machina śmierci. Dead Machine. Nie, zaraz. Nie kumam. Czyli to była ich paczka? Dobra. Niech będzie. Wiecie, co by mogli tutaj dodać? Tylko nie wiem, czy właśnie w tych czasach była ta broń, ale fajnie by było, gdyby był Desert Eagle. Czy tam, jak to niektórzy zwią, ten. Aj, dobra, zapomniałem. Jakoś to się tam zwało. Islam Eagle, jakoś tak to się inaczej zwało, dobra, nieważne. Bla, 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 bla. Oh my god. Skubany się włamał. I gotcha. No, mówiłem, że wygrana to mało procentowa. Ale ogólnie może, nie wiem, czy ten odcinek jakiś taki jest troszeczkę nudny, bo to nie ma jak gadania, takie chodzenie i chodzenie. Trzeba ciągle nawijać. <laughs> No ale cóż, zobaczymy.
Jak to tam wszystko wyjdzie. Po prostu nie chcę za głośno mówić, bo jest wieczór i po prostu jakoś tak wychodzi. Dobra, także żegnam was i dziękuję za obejrzenie. Na razie.